Niech ona ci pokaże, skąd coś takie przekonanie u niej się wzięło, skąd taki program w ogóle, że ona, kto jej to wmówił, że ona sobie sama nie da rady, że ona zawsze musi mieć kogoś, kto jej pokaże, kto jej powie, zawsze ktoś, kto wie lepiej.
Mhm. Tutaj do mnie przychodzi, Edzia, jakaś sprawa wcieleniowa.
Mhm. Niech ci pokaże, to nie musiało być w tym życiu.
Mhm. Mhm. To wiesz co, jest Beata, która jest w ogóle niewolnicą.
Mhm. O, to by się pięknie zgadzało.
Mm. Mhm. Ona leży na ziemi w ogóle.
Okej. Mhm. Zobacz, oddal się tam na jakieś kilka metrów i zobacz całe otoczenie, czy ona jest tam sama, czy ona jest z kimś.
Wiesz co, tam są inni ludzie, to są jakieś czasy niewolnictwa.
Mhm.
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 Powiedz mi, co tam jest za sytuacja? Ona tam leży i co się dzieje?
Wiesz co, ona nie ma siły już pracować. Ona nie ma siły już pracować, ona po prostu leży, jest wyczerpana, a strażnik po prostu próbuje ją jeszcze tym pejczem jakby
Mhm. Pogonić.
przywrócić, pogonić, przywrócić do pracy.
Okej, czyli zawsze z tym pejczem ktoś nad nią stał i mówił, co ma robić.
No.
Okej, rozumiem.
Mhm.
Dobrze, przewiń proszę do tyłu, sprawdź proszę tą sytuację. Czy ona była niewolnikiem od narodzenia? Ona pochodziła od niewolników? Sprawdź proszę pochodzenie rodziny.
Wiesz co, ona została sprzedana.
Została sprzedana, okej. Znajdź tę sytuację, kiedy ona została schwytana. Rozumiem, że wcześniej była wolnym człowiekiem, została schwytana i sprzedana.
Tak. Mhm. Mhm.
Znajdź mi tą sytuację, gdzie ona jeszcze była wolnym człowiekiem.
Mhm.
Co tam się dzieje? Ona jest sama, ona jest z rodzicami, ona ma jakiś, nie wiem, męża.
Ona sobie idzie po prostu, ona sobie, widzę, jak ona sobie idzie po jakimś targu, robi zakupy, rozgląda się, ogląda, co tam na tym targu jest. Mhm.
Jakbyś miała tak, jak ją widzisz, to jak ona tam wygląda? Jest to kobieta, nie wiem, wolna, jakaś arystokratka, czy to jest jakaś służka, która miała za zadanie iść zrobić zakupy dla państwa?
Mm.
Zobacz to proszę.
Mhm.
To jest w ogóle córka jakiś, to nie jest najniższy jakby, najniższa warstwa, szczebel, najniższa warstwa społeczna.
Szczebel?
To jest córka jakiejś takiej właśnie rodziny bardziej arystokratycznej, takiej bardziej zamożnej. Mhm.
Mhm. I zobacz tam, co się stało, że ona została złapana. Kto? Ona musiała być tam już na celowniku wcześniej, tak? Ktoś ją sobie wybrał, bo to takich przypadków raczej mało było, żeby arystokratów tam gdzieś porywano po to tylko, żeby sprzedać.
No to jest jakaś sytuacja takiego machlojstwa w rodzinie, że ona zostaje tam sprzedana przez kogoś za coś. Mhm.
Ale w jakim sensie machlojstwo? To jest to, że rodzice ją sprzedali komuś w ten sposób?
Właśnie to nie są rodzice, tylko tutaj jest ktoś z rodziny, jakiś mężczyzna, nie wiem, jakiś wujek,
Aha. Mhm.
ktoś taki, na pewno nie rodzice. Mm-mm.
Mhm. Aha, i on sobie ją sprzedał, rozumiem.
Coś takiego. Mhm, mhm. Coś takiego.
A złap tą sytuację, jak ten wujek się dogaduje z tymi, nie wiem, porywaczami, kupcami potencjalnymi. Jak ten deal tam był robiony?
Mhm, kupcami.
Mhm.
Mhm.
Na czym to polegało?
Mhm. Wiesz co, oni mu mieli bardzo dużo zapłacić za to, a ona miała być wywieziona bardzo, bardzo daleko, tak że nikt w ogóle miał jej jakby nie znaleźć.
Mhm.
Także takie były zasady,
Mhm.
żeby ślad w ogóle o niej zaginął i ona miała być wywieziona gdzieś tam w ogóle bardzo, bardzo daleko, żeby ci rodzice nigdy się o tym nie dowiedzieli, żeby jej nie znaleźli nigdy.
Czyli tutaj motywem były tylko pieniądze, tam nie była jakaś zemsta na rodzicach? Zobacz to.
Nie, tu nie była zemsta. W ogóle ta osoba była bardzo dobrze postrzegana przez rodzice, przez rodzinę generalnie. To była taki oszust po prostu. Mhm.
Mhm. Przyjaciel rodziny, który skorzystał z okazji.
Dokładnie, dokładnie. Mhm.
Okej.
Tutaj w ogóle były bardzo dobre relacje między nią a rodzicami.
Dobrze. Ja bym chciała, żeby teraz, jak oni się tam dogadują, to niech, nie wiem, pod drzwiami stanie jakiś służący albo ktokolwiek, żeby podsłuchał tą rozmowę i żeby mógł donieść rodzicom, co się wydarzy. Tak, żeby rodzice mogli ktoś taki warty zaufania, który rodzice uwierzą mu.
Żeby była szansa na reakcję. Żeby można było też zdemaskować tego wujka przyjaciela.
W ogóle Edyta teraz, wujek to mi się pokazuje z taką niefajną buzią.
Mhm. Aha, okej. Czyli on też jeszcze był na zlecenie kogoś.
Mhm. Mhm.
Dobra. No dobrze. Ale jak zrobimy tak, jak mówiłam, tak, żeby donieśli rodzicom, to tam będzie już reakcja rodziców. Bo tu jeszcze nie doszło do spotkania z Beatą w tamtym wcieleniu, więc Beata jeszcze w to nie jest zamieszana. Więc spróbujmy tak zrobić, tak jak ja sobie myślę, a zobaczymy, jak to się potoczy dalej.
Mhm. Okej.
Bo to on miał podłączenie tam.
Mhm. Wow.
Powiedz, co się dzieje?
No <clears throat> on był pod drzwiami.
Zabezpiecz się tam. Mhm.
No, mhm. Czuję taki w głowie. Mhm.
Mhm.
Czekaj chwilę.
No złap to dobrze.
Mhm. Wiesz co, on był pod drzwiami, biegnie teraz. Ci się zorientowali, ale on próbuje dobiec tam do tego,
Mhm. Do rodziców. Mhm.
przepraszam, do rodziców. Mhm. Wiesz co, krzyczy, krzyczy. Udało mu się powiedzieć.
Mhm.
Udało mu się powiedzieć. Ale tutaj ta osoba, ta postać
Mhm.
mówi, i tak jestem od was silniejszy.
Okej. Dobrze.
Mhm.
Ale mimo wszystko do porwania nie doszło.
Nie, nie, został przekazany.
Dobrze. Czyli tam plan jest zniweczony. Okej, dobra. Teraz znajdź mi tam Beatę w tamtym wcieleniu. Na Beatę nałożymy bańkę teraz, tak żeby już on jej nie widział. Do dzisiaj, żeby ona była ta bańka.
Okej.
Bo tam nie doszło do spotkania, więc nie chcę, żeby w ogóle doszło. Więc założymy jej bańkę, żeby ona była tam już niewidoczna dla niego w ogóle. Żeby sobie znalazł inne zajęcie. Żeby głupie pomysły już mu nie przychodziły do głowy. Jak już tą bańkę będzie miała, przewij mi do przodu, zobacz, czy tam ona będzie miała bezpieczne życie, czy już nie będzie na nią żadnych takich zakusów.
Wiesz co, już widzę ją w ogóle później z dziećmi.
Okej.
Także,
Także już mamy dobrze. Okej, zamknij proszę tą przestrzeń.